Możesz myśleć, że masz ciężki grzech i że Bóg na pewno na ciebie nie spojrzy. Ale to tak nie działa. Nie ma grzechu ciężkiego i lekkiego. Nie ma czegoś takiego, że ktoś nie może przyjść do Boga, bo jest za brudny. Bo Jezus wziął każdy grzech na krzyż. Absolutnie każdy, obojętnie. Czy dokonałeś aborcji, zabiłeś człowieka, czy, nie wiem, potrąciłeś kogoś, czy zrobiłeś coś przypadkowo, celowo, okłamałeś mamę. Obojętnie jaki grzech. Tu nie ma wartościowania, że coś jest większe, coś jest mniejsze. Pytanie, czy ty pojednałeś się z Jezusem, bo to jest jedyna rzecz, jaką musisz zrobić. Pojednać się z Jezusem. Za swój grzech masz ponieść karę. Bo zgrzeszyłeś, zachowałeś się źle, masz ponieść karę. Ale ktoś tą karę wziął za ciebie. Dwa tysiące lat temu Jezus przyszedł i powiedział, że On bierze karę tych ludzi na krzyż. Jeżeli ty przyjmiesz to, zgodzisz się z tym, bo masz wolną wolę. Ale jeżeli ty zgodzisz się z tym, że On wziął twoją karę i zmartwychwstał trzeciego dnia w ciele, to możesz być absolutnie pewny zbawienia. To ty wybierasz, czy idziesz do piekła, czy do nieba, a nie Bóg. Bóg już wszystko dał człowiekowi. Bóg dał ci Jezusa, który zmarł za twój grzech.